Elo, elo, witam wszystkich bardzo serdecznie na, w specjalu na czterdzieści tysięcy subskrypcji, czyli Baby Food Challenge. <laughs>
Elo, elo! Elo, elo! Tak, ogólnie rzecz biorąc, Admiros od samego początku mi mówił, że po prostu ma ochotę coś
Tak.
Ale aż tak?
przekąsić, bo nie wiem, bo <laughs> ogólnie rzecz biorąc...
No właśnie, nie przedstawiłem, jest ze mną Bladii i Diabeuu.
A, elo, elo!
Hello.
Ogólnie rzecz biorąc, nie wiem, czy wiecie, ale nie jedliśmy obiadu.
<laughs> Będzie cięcie.
No i jesteśmy strasznie głodni po prostu.
No tak wyszło.
Trzeba coś zjeść w końcu.
Zwłaszcza Diabeuu. Diabeuu po prostu przechodził, przechodziliśmy koło żabki i Diabeuu mówił, ej, kupmy coś do jedzenia może, co nie?
Kocham to.
No i wtedy ja...
I kupiliśmy.
No i kupiłem. <laughs> Diabeuu może się tego nie spodziewał do końca, <laughs> ale teraz to już jest po fakcie.
No. Czekaj. Hmm. Może to usuniemy z kadru.
No. Teraz to już jest po fakcie.
<laughs> Dobra, od której zaczynamy?
Każdy, jak widzicie...
Bo ogólnie są tak, jedne są od y, pięciu miesięcy, inne są od czterech, od trzech.
Wiesz co? Ja się boję tej.
To zależy, no nie wiem, tak, są, są różne.
Tej się boję.
Czemu się boisz?
Bo już to będzie najpyszniejsza.
To tak, może poczytajmy na razie, jakie mamy z, y, pyszne potrawy. To tak, mamy tak.
Zupka.
Jarzynowo z cielęciną.
Hmm. Jabłka i banany z klejkiem owsianym.
To będzie spoko.
Jarzynki z cielęciną.
Może, poka może pokazuj do kamery, żeby też widzieli, widzieli, co nie? O.
Są dwa wloty.
Tak, w ogóle mamy dwa kamery, dwie kamery, więc z dwóch perspektyw wszystko będzie.
Dokładnie.
Jarzynki z delikatnym schabem.
O, mm.
Mmm, jarzynki z delikatnym schabem.
Delikatny, delikatny!
Z delikatnym
No.
Delikatnie schabnięte.
schabem.
To może być pyszne nawet.
Czyli ogólnie rzecz biorąc, myślę, i zupka pomidorowa z ryżem i indykiem.
O, pomidorowa.
O, coś dobrego.
Ciekawe, czy z rosołu zrobiona.
Ja jestem ciekawy bardzo tego.
To?
Te owoce, marchewka z jabłkiem.
Nie, nie wygląda.
Ja...
Myślę, że to nie będzie smaczne.
I smaczne to chyba u ciebie w domu nie jest.
<laughs>
<laughs> To będzie
Bo w domu niczego.
No.
przepyszne. No dobra, myślę, że nie ma się co ten. Po prostu w świecie będzie bardzo uczciwie, jak zrobimy losowanie.
No. Po kolei, tak.
<laughs>
Losowanie? Co masz na myśli?
No nie wiem, to może, no to co, wybieramy od...
Dobra, ej, to może ja będę trzymał ły- łyżkę?
Niech każdy wybierze.
Nie, mam pomysł. Daj mi ten kapselek, co on tu gdzieś był.
Czy, czy jak? Jemy każdy, każdy, każdy?
Dobra, to patrz, będę w jednym, w jednym ręku będę trzymał warkę radlerka i musicie zgadnąć.
Tak, każdy, każdy spróbuje.
I ten, kto zgadnie, w którym mam ręku, je pierwszy.
Co?
Nie no, czekaj.
Ty, aha.
Aha.
<laughs> Że mówię, coś, coś nie pykło.
No to zgaduj, diabeł. To zgaduj, diabeł.
Zgadujcie. Puste. Bladii, zaczynasz. Diabeł drugi, a trzeci.
To, to nie tak powinno działać.
<laughs> Jak to nie?
<laughs> Dobra, to tak, na początek wybierzemy coś smacznego, czyli...
Wybraliśmy, wybraliśmy.
Nie, to nie smaczne. A niech stracę, mo...
A może weźmy wszyscy na łyżkę?
Jabłko z marchewką. A może wszyscy weźmy po prostu, będziemy.
W tym samym momencie.
Dobra, po kolei lecimy, nie ma co się ten...
Dobra, no.
Teraz, czy od najmniejszego roku...
Nie no. Każdy weźmie po łyżeczce i po prostu...
Ale od najmniejszego roku do najstarszego, czy...
Obojętnie już tam, będziemy po prostu mówić.
Ej, to jest po sześciu miesiącu, po sześciu miesiącu.
To i to będzie spoko.
To jest naj, najmniejsza chyba, tak?
Nie, co ty, masz przecież pięć miesięcy i jeszcze masz mniejszą...
Osiem miesięcy? A, pięć miesięcy.
To jest cztery.
Czterech. To od to czterech bierzemy w pierwszej kolejności.
To jest po pięciu, no to po czterech. Ta chyba jeszcze była po iluś tam.
Boże, jak to wygląda. A może od najstarszych, bo najstarsze są lepsze czy gorsze?
Nie wiem, ja myślę, że brzoskwinia.
Nie wiem. To jest też po czterech, co nie?
To co, weźmiemy cztery najpierw?
Nie, ja jem takie papki dla dorosłych właśnie, czy schabowe na przykład.
<laughs>
Tylko że nie jest papką.
Dobra, spróbujemy.
No to spróbuj.
Czas rozpakować.
No w końcu. <laughs>
Mm. <laughs> Wygląda przepysznie.
Tak?
No.
Tak? Daj, daj, też chcę pomachać.
O kurde, to nie...
Nie pachnie dobrze!
Powiem wam, że to troszkę dobrze nie pachnie.
Nie, serio.
Wygląda jak żółtko.
Ej, to nie pachnie.
To, to jak żółtko.
Plageuszu, może ty chcesz spróbować?
Nie, ja, ja dziękuję.
W ogóle tutaj, w ogóle tutaj Plageusz, w ogóle Plageusz tutaj siedzi i on się tak
Ja już jadłem.
No.
patrzy ze smakiem.
Ale mnie nie ma.
Pawełusz, Hadesieusz i Baksteusz.
On tak ze smakiem, tak, on tak ze smakiem patrzą po prostu.
Wszyscy tutaj. No.
No dobrze, mi się wydaje, że nie ma co tak krępować. Pora trochę przekąsić.
<laughs>
No, bo jak to się mówi? No, no bierzcie
No dobra,
Komu drogę, temu
łyżkę.
nabierzmy, nabierzmy po
kanapki.
No, dokładnie.
jednej i tyle. Nabieraj.
A co, a wy to nabierajcie.
No tak, tylko poczekaj za nami, chcemy wszyscy spróbować i zobaczyć nasze reakcje. Daj, ja sobie tak nabiorę. Jest.
Nie ograniczaj się.
<laughs> Ja mam większą łyżeczkę.
No dobra, to co, zdrówko,
To kurwa,
Zdrówko.
panowie.
dobra, no.
Nie no, nieźle.
Nie, no pierwszy miałem takie coś, że wiesz, wsadziłem i że chciało mi się automatycznie żygać, tylko przez to, że wiedziałem, co to jest.
Nie, wiecie co?
<laughs> Ale w sumie nie jest źle.
<laughs> Nie, nie jest źle, jest tak spoko.
Nie, nawet dobre, tylko takie bez smaku strasznie.
Czy ja wiem?
To możesz sobie zjeść do końca, jak chcesz.
To bardzo dobre.
Nie, zostawimy na później, pomyślimy. Później zrobimy losowanie i kto przegra, ten będzie musiał zjeść całą.
Jeszcze lizę.
Najgorszą.
Nieźle.
Może, może, może nie.
Tak, dobre.
Ja nie biorę udziału w losowaniu.
Nie, jak to nie?
Nie kupuję w ogóle.
Ogólnie to jest nasz obiad, więc musimy się tym najeść.
Dokładnie. Dobra, czekaj.
No i patrzcie.
Zakręćmy ją i
Nie, dobre było.
No
odstawmy ją może
O, to
nie, nie ma tragedii.
gdzieś w sumie.
wygląda... To wygląda...
To będzie zajebiste.
Szkoda, żeby się zmarnowały.
Tak? To będzie zajebiste? To tak, to jest yy, te jagodowe, tak?
To już próbowaliśmy.
Jabłka i jagody, tak to się nazywa.
O kurde. Myślę, że to będzie taki dżemik, co nie?
Nie, mi się się... Ja ogólnie, ogólnie to będzie taki easy challenge, to nikt nie umrze prawdopodobnie, bo co to za problem jedzenie jest jakiś tam baby food challenge, to nie?
Dokładnie.
Baby food challenge.
Co to za problem jest? To jest żenujące, żenujące jest. No ale Admiros był głodny i przy okazji mieliśmy kamery pod ręką.
Ja i tak wszystkie zjem, bo ja za nie płaciłem.
<laughs> No musisz, teraz już nie masz wyboru.
Dobra.
Chyba że mi pomogą tutaj.
No to co, zdróweczko, panowie.
Dobra, lecimy.
Ej, to jest serio dobre.
Mmm.
No dobre. Mhm.
To jest smaczne, co nie takie jagodowe.
Powiem wam, że nam...
Ale przez to, że to jest taka papka, to jest...
Myślę, naprawdę to jest dobre, ja sobie jeszcze wezmę.
No to jest w ogóle dobre.
Mm?
Tak dochodzimy do wniosku, że to całkiem smaczne są rzeczy.
To będzie paskudne.
To zostawmy to na końcu.
Ale niektóre to są, że trzeba je podgrzać, co nie?
Tak?
Nie będziemy nic podgrzewać.
Nie, no co to, to dzieciom trzeba podgrzać, my nie musimy. <laughs>
<laughs> My nie musimy podgrzewać, dobra. To damy teraz po piątym
No to next.
Plaga zapiekanki nie podgrzewała się.
miesiącu. Na razie bierzemy te po pięciu miesiącach, bo one są chyba takie spoko.
Co nie? No.
Boże, to wygląda ohydnie jak jakaś
Co
A jaka to jest?
kupa.
to jest?
Jaka to jest?
Zaraz zobaczę. Jak pachnie ohydnie, jak to ohydnie pachnie.
<laughs>
Ej, to są jarzynki z cielęcinką.
Ja pierdolę.
To tak.
To tak wa... Ale to...
No, powąchaj sobie, Plageuszu.
To jest... Ja bym to...
Aż głodny się, aż głodny się człowiek robi.
Ło! Śmierdzi jak zepsute mięso!
Głodny się człowiek aż
Nie
Tutaj jeszcze, in...
zrobił.
Tutaj jeszcze mamy innych smakoszy, którzy równie, którzy również chcą posmakować.
poważnie.
Bakster tylko nie zjedz słoika, ty.
Ej, Bakster, nie jedz tego, to jest dla nas.
Jezu, jak to śmierdzi!
Oni ogólnie są słabi i nie chcieli wziąć udziału w challenge'u, tak więc
No niestety, to jak to
Ja
smutno nam jest.
się mówi...
pierdzielę.
Paweł się prawie zerwał.
Ej, to pachnie tak, jakby ktoś to przeżył
Śmiercią.
Do zabawy.
i pluł do
Jakby ktoś się
Bladii zaczyna.
słoika, nie?
zbełtał, nie?
Dobra, czyli rozumiem.
Ej, ogólnie nie ma plucia.
Ja nie wiem, czy to tu brać, kurwa.
Ej, nie ma plucia, trzeba jeść, bo nie mamy ogólnie żadnego wiaderka na odpluwanie, więc
Admiros był zasolony.
Dobra.
trzeba jeść.
No właśnie, nie ma żygania.
Koniec.
O chuj.
<laughs> Dobra.
Chyba że tu.
Na stół, nie?
No, dobra,
Na stół.
Ma do
bierz, a patrzcie, to już nie jest takie
No bierz,
słoika.
płynne.
bierz.
No bierz, bierz to, Diabeuu, no, no nie gadaj głupot, że
Kurwa, się boję, gościu.
Nie gadaj głupo, to jest pyszne.
wymiechasz. Patrz.
O, jarzynki z cielęcinką. Ile wziąłeś?
Ja pierdolę.
Bladii.
Co ja robię ze swoim życiem?
O, no, troszkę za dużo.
Nie, no przestań, Admiros.
Nie no, porównaj.
Głodny jest.
Ale
Jezusie.
O, to będzie, to będzie chore.
głodny jest. No dobra, no to myślę, że musimy przekąsić. Ale Diabeł się już cieszy.
Ja się boję.
No, jedzie pociąg, nie?
Dobra.
Jedzie pociąg!
Lubię pociągi!
No.
Pa, samolot leci!
Otwórz! Otwórz hangar!
Bladiusz!
Samolot nadlatuje!
Dobra, dobra,
No
Kurwa, może,
pośpiesz.
dobra.
może się rozjebie po drodze jakiś tupolew czy coś, to
No dobra, no to co?
Boję się.
proszę.
Zdróweczko.
No.
Zdrowie.
No, raz.
No
Jak się rzucili.
Raz, raz,
smacznego chłopaki, no!
Nie no dobra, raz, dwa, trzy.
dwa, trzy. No to nie jest smaczne. <laughs> Może chcesz do pizzy żygać.
Diabeł się prawie zżygał.
Miałem już odruch.
Ja, ja poszukam jakiejś tam, wiesz, miski czy coś. Mogę
Może chcesz tutaj żygać.
Ble.
Ej, tu możemy, zobacz.
To jest mój wachlarz.
Dobra, nie wiem, może być chyba.
Ja się tym wachluję, nie?
Weź mnie to. Kurwa.
Nie, to tak, ogólnie rzecz biorąc, na razie to było bardzo niedobre, co nie?
Ale to było niedobre.
Ze wszystkich rzeczy, na razie sprawdziliśmy, jak to zakręcić w ogóle?
Nie.
Na razie sprawdziliśmy trzy rzeczy i powiem wam, że jarzynki z zielęcinką po prostu wypadły najgorzej.
Okropne. Zaraz, zaraz, to czekaj, czekaj. Jaką to masz?
Służę pomocą.
Pokaż to.
Trochę macie bajzel tutaj.
Bajzel, to u ciebie w domu jest Plageuszu.
Ty masz w domu przecież.
Sam żeś masz bajzel.
Patrz, bo tu jest, patrz.
No.
To co próbowaliśmy teraz, to były jarzynki z cielęcinką, a jeszcze mamy
No.
Co to jest?
jarzynowa z cielęcinką.
To jest półka w lodówce.
No to jarz...
Plexiglas z lodówki.
No to jarzynowa będzie na pewno lepsza.
To co, jarzynowa z cielęcinką?
Nie, to na końcu zostawimy.
Nie, tego nie. Tego się nie dasz nawet.
To na końcu. Teraz tak.
<laughs> Garnek.
Teraz coś mi się wydaje, że będzie dalej, czyli jabłka z bananem i z klejkiem owsianym.
To będzie pyszne.
To wydaje mi się, że to będzie smaczne chyba.
No.
To jest normalne, że tu nie ma podglądu?
Tak, tak,
Tak.
Jest czarny.
tak.
No dobrze, okej.
Nie.
Jest podgląd?
Jest.
<laughs> Mm.
Technologia. To jest cały czas.
Wygląda naprawdę ohydnie, ale jak to się mówi...
No ta łyżka jest uszczerbiono.
Nie, to będzie git. To będzie git.
No.
Chłopaki śpią.
Tego się nie boję nawet.
Pawła tam widać.
Dobra.
Nie boisz się? Rzedzie, ja też chcę sobie nabrać troszkę.
Nabierz. To chyba na, to dobrze pachnie.
Mm.
Diabeł, ale nie będziesz żygał.
No to chyba raczej.
To pachnie...
Postaram się, kurwa, ale jeszcze jeden taki rarytas mi dadzą, to może być tak...
Wiesz co, tak średnio.
U.
No.
Chujowo.
Co jest?
Nic.
Hadesiak się dowiedział, że jest w kadrze.
Haha, tchórzu!
<laughs> No tak, oni wszyscy są pewnie w kadrze, bo to jest szerokokątny.
No tak. Oni wszyscy są chyba w kadrze.
Teraz nam to mówisz?
Pawła kawałek jest tylko. Kawałek Pawła.
Paweł, przesuń się bliżej Baxtera, to będziesz bliżej kadru.
No.
Baxter, obudź się.
Dobra.
I pomachaj do kamery.
Czemu Diabeł tak mało sobie bierzesz na łyżeczkę?
Pomachaj.
Specjalnie tu jestem, bo bekę ci, znaczy...
Bo diabeł już ma
Dobra.
Pyszne.
garnek.
Dobra, czyli ogólnie rzecz biorąc...
Więcej wezmę, więcej wyżygam, także się nie kalkuluje.
Czyli co? Zdróweczko, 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 zdróweczko.
No, zdróweczko, zdróweczko.
To tam jeszcze zostało po wcześniejszym.
Mm, no spoko.
No właśnie, myśmy mieli takie czerwone, nie? Takie, takie
To jest dobre.
Mhm.
soczyste, pikantne, to było takie czerwone z
To jest
To jest dobre.
zielonym.
naprawdę bardzo dobre.
Mhm. To jest dobre.
Lubię bardzo.
Na razie
Zagryzie sobie.
Mhm.
tylko, <clears throat> no tylko, na razie tylko jarzynka z cielęcinką.
Smaczne.
No nie wiem dlaczego, ale taka średnia była. Ale Plagus widzę, że chce spróbować.
No.
Nie, ja dziękuję.
Ty
No skuś się.
Zgłodniał.
Nie, ja nie, ja nie.
No skuś się.
O nie.
Nie chcesz
Nie.
Co teraz? Zupka pomidorowa?
jarzynek z cielęcinką?
Z ryżem i indykiem.
Ej, to jest dokładnie to samo i to totalnie jest...
Nie, nie jest to samo.
Nie, wszystkie są inne.
To jest cielęcinką, a to jest jarzynki z delikatnym schabem.
Patrz, jarzynowa z cielęcinką. Jarzynki z cielęciną.
Schabem. Pyszniutkie będzie.
Widzisz?
To też bym zostawił na koniec.
Schabik to mięsko.
Tak? Dobra, te próbowaliśmy, te zostały.
Dobra, teraz pomidorowa.
Teraz... Czekaj, to jeszcze trzeba.
To teraz, teraz będzie zupka pomidorowa z ryżem i indykiem.
Dobra, to też może być bez tragedii.
Hmm.
Pełny luz.
Nie, w ogóle smakuje jak jakiś sos, znaczy pachnie jak jakiś sos.
Ja bym... No to git.
No, tylko
Co, ślinka poszła?
Pokaż, pokaż, pokaż.
normalnie pachnie.
Tak, ale mnie już tu wszystko odtrąca. <laughs> Nie wiem, dlaczego się boję.
Nie, nie pachnie jak pomidorowa.
Bardzo dobre.
Pachnie jak śmierć.
Może będzie tak źle. Nie no, to jest pomidorówka, co wy gadacie? Zwykła pomidorowa!
Tak? A są kluseczki? Są kluseczki.
Nie, bo to z ryżem jest.
A, z ryż.
Jest ryż.
A.
No, zwykła pomidorówka. No to co, zdróweczko.
No.
Miam.
Mm.
Mmm.
O kur...
No nie, to niedobre jest.
Nie.
W sumie. Średnia ta pomidorówka.
Diabeł się trzyma.
Powiem. Ale...
Lepsze niż tamto na pewno.
Ale nie, smakuje troszkę jak pomidorówka, więc nie jest źle.
Ale lepsze niż tamto. Ale lepsze niż tamto ogólnie.
Okej.
Ten ryż tak zabija ten smak niedobry.
Mm.
Nie róbcie tego dzieciom i nie karmcie ich tym.
Że bez tego dzieci by umarły.
Ej, ogólnie rzecz biorąc polecamy.
Bez tego dzie...
<laughs>
Może, możecie jeść to, bo to są owoce.
A, no to jest dobre.
To jest śmierć.
No, ogólnie...
To tego się nie można... O Jezu.
A to jeszcze przed nami jest.
I dlatego już się boję.
<laughs> Już się boję, już nie zjedz.
Ogólnie rzecz biorąc polecamy, było przepyszne.
I wiesz, wiesz dlaczego? Widzisz, bo to jest... Ceny są bardzo podobne, ale widzisz, że...
To są ceny? Nie.
Nie, tu masz coś tam, ale patrz.
To jest chyba wiek.
No, też mi się tak wydaje.
O to chodzi, że one są pakowane w większych, bo są tak paskudne, że nie chce im ich sprzedać, wiesz, gościu myśli tą cenę, po
Miesiąca.
Mm.
prostu pakuje do większych słoiczków, żeby to jak najszybciej zeszło.
A może te akurat te dwie będą dobre? Może.
Dobra, teraz musimy zdecydować, co chcemy w pierwszej kolejności spróbować.
To co, losowanko?
Losowanko!
Dobra.
Pierwsze z okna weź to.
Hmm. Powiedzmy tak, jak y, traficie na kapselek, to jemy jarzynową z cielęcinką, a jak nie traficie, to jarzynki z delikatnym
Dobra.
A nie możecie wymieszać na przykład dwa smaki na jednej łyżeczce?
schabem. Jedna osoba wybiera.
O.
Albo wymie wymieszajcie...
Mmm, to myślę, że to byłoby super. Myślę, że to byłoby
Frankengerber!
Dobra.
super.
Albo wymieszajcie wszystkie.
Które?
Diabeł, ty losuj.
No, wymieszajcie wszystkie.
Puste, czyli zaczynamy od jarzynki z delikatnym schabem.
Dobra, jarzynka z delikatnym schabem brzmi bardzo smakowicie.
O!
Nie wiem, czy wiecie, ale potem będziemy mieszać te smaki.
Schabem, to mi się ko- dobrze kojarzy.
Wszystkie.
No.
W tym oto garnku!
Ej, w tym garnku.
<laughs> Wszystkie...
I zrobimy...
Wymieszamy je, tylko na razie nie możemy do niego żygać.
Ej, ale chuj, naprawdę możemy to wymieszać.
Nie pojebało cię chyba.
<laughs> Nie, ale,
Świetny pomysł!
No te niektóre są zjadliwe, ale jak...
ale...
Ej, nie, serio, bo,
Nie, nie, ej, nie, nie, nie.
Jezu.
To jest doskonały pomysł.
bo to jest dobry pomysł, bo...
Ale jak wymieszasz, to będzie super ekstra.
Diabeł, zmienimy zdanie z tym
Nie liczcie.
<laughs> Ale to nie!
żyganiem. To będzie garnek do mieszania.
Ja zrobimy tak, wrzucimy je wszystkie tutaj do tego garka
Ja tylko na boki.
I zrobimy zupę.
i Hadesiak nam ją ugotuje.
O, Hadesiak jest naszym kucharzem!
<laughs>
Ej, nie, bo to trzeba próbować, nie.
Nie no, co tam, to my spróbujemy, będziemy tak, wiesz,
Trzeba.
O, idealnie.
degustacja.
Dobra, już, już.
Degustacja.
Powiem tak, że wygląda to jak gówno, pachnie jak gówno.
Na mnie nie licz. Jezusie! Dostałem po nozdrzach
I,
Oddaj mu.
McDonaldu!
i, będzie, i będzie smakować jak gówno.
O nie! To wygląda jak żyg już!
Pokaż.
Daj powąchać.
Daj mu ten garczek, bo on to
Daj powąchać.
Nie.
wie.
Dobra, wiesz co?
Dajcie to powąchać.
Najwyżej w innym garnku ugotujemy.
Daj powąchać, trzeba było wziąć udział w challenge'u, a nie ma teraz daj powąchać.
No daj powąchać, no co no.
No oni tylko wąchają.
My podziękujemy.
Może byście spróbowali też.
Nie no, my dajemy wam, bo wy tacy głodni
Ale to wygląda jakby ktoś...
Człowiek,
jesteście.
Operator?
To wygląda, jakby coś
Nie.
człowiek jak zwykle zgłodniał.
tam ktoś zwrócił w tym momencie.
O, Plageusz jak się zaślinił.
Bo, nie, bo to jest ogólnie takie, że to bierzesz do ust i
<laughs> O. Jak
Nie jest aż tak źle.
jak ptaka karmisz.
tam, jak tam Plageuszu? Lepsza niż twoja zapiekanka.
Tak, no trochę lepsze, to przyznam ci
<laughs>
Zapiekanka Plageusza.
rację.
Hmm.
Nie jest tak źle, dasz radę.
Te czerwone grudki to naprawdę nie, nie są śmieszne.
Nie ten.
Mm.
Diabeł tak.
Mm.
Takie, diabeł teraz tak, jeść czy nie jeść?
Ej, ale
Żygać czy nie żygać, kurwa, zaraz.
Weź tam mu, wybierz.
Mm.
Jezusie!
Nie.
Mm.
Jezu.
Mm.
Jakie słodziutkie.
Ale będzie tak.
Trafiłeś na schabik chyba. Czy cielęcinka to była?
Poczekaj, to może ci pomogę, będzie samolot, samolocik leci.
Pokaż. Pokaż. To trafiłeś na właśnie na schabik
O
To może, to może
malutki.
kurwa, ale to nie!
ci pomogę i będzie samolot leci, otworzyć hangar.
Dobra.
Ja to czuję tutaj, jest.
<laughs> Nie, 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 proszę, nie oszukuj.
Nie, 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 nie.
Nie, proszę nie mieszać.
Muszę przegryźć.
<laughs>
Dobra.
Ten smaczny wziął.
Ja pierdzielę.
Dobra, patrz. Samolocik leci, otwórz hangar. <laughs> Dobra, proszę nałożyć sobie.
Mój hangar jest zamknięty dla
Dobra.
No.
Ja to tam, wiesz.
takich typów jak ty.
Hmm. Chciał ty...
No Jezu, ja nie mogę tego wąchać.
Proszę cię, diabeł, nie
Ej, ja chcę ze schabikiem.
Oddychaj ustami.
wymiękaj. Zobacz, jak Admiroskowi smakuje.
Ustami, ustami oddychaj.
Hmm.
Zakładaj, nakładaj to na łyżkę, natychmiast.
Proszę. Diabeł, no... Ty się...
<laughs> Zatkaj nos.
Ty się ze mną zupki nie najesz?
Zatkaj nos. No, ty się z Admiroskiem zupki nie najesz?
Ej, no to, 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 więcej, więcej trochę, no proszę cię.
Już typie. Do.
Dasz radę, no proszę cię, gorsze rzeczy się jadło.
Weź, nałóż sobie porządną dawkę, nie.
Gówna nie jadłem jeszcze.
Nie, to nie jest gówno.
To czas najwyższy. <laughs>
To jest tylko, no, z pieluszki nie wyleciał.
Ale to jest takie z, grud z grudkami, wiesz o tym, nie?
No dobra, to myślę...
Jakiego? To cały czas tak dochodzi
Grudki no.
Zatkaj to, na, zatkaj nos, dobra.
do ciebie.
Mi się wydaje, że zdrówko, co
Ej, bo to ci...
Ja widzę
nie?
No, daj.
Pawła już.
Zdrówko.
Ale patrzcie, takie jak skupy, takie gringielki widać, nie? Jak się przyjrzysz.
No widać, no tak, bo to żeby się po prostu wczuć bardziej, że to gówno.
Hmm. Mm.
Mm.
Nie, bo się...
<laughs> No dobra, no to co?
Dobra, dobra, raz, dwa, trzy i hop.
Jedz.
Nie, o kurwa, nie jest dobrze.
Szybko.
Czemu taką małą porcję wziąłeś?
Wziąłem.
Smakuje ci? Chcesz jeszcze?
Nie no, teraz dajcie mu połknąć te grudki, nie? Bo sobie... <laughs> Grudka mu stanęła, już ta czerwona
Ja...
Nie no, tak szczerze mówiąc, to tak smakowało trochę jak schabik, tylko taki strasznie
taka w gardle.
Kurwa!
mdły.
Ty człowieku schaba w życiu jadłeś?
Popłakał się ze szczęścia.
Ja się popłakałem!
Ze szczęścia.
Ze szczęścia
Ze
Mam wrażenie, że on to łykał dwa
się popłakał.
szczęścia tego.
razy, bo mu wróciło.
Tak, dokładnie.
Dwa razy łykał.
Było na dwa razy.
Dobra, już dużo nam nie zostało.
Chyba, chyba ktoś tu zgłodniał.
No dwa razy.
Ale garnek możesz już odłożyć, spokojnie. <laughs> Chyba że ty chciałeś zacisnąć zwieraczem mocniej dzięki temu garnkowi.
Znaczy ja się zastanawiam, jak to teraz w żołądku wygląda, nie?
Co to było?
Wiesz, takie wymieszane te kolory, wiesz, i z tymi
Mm.
Aha.
grudkami, nie?
Pewnie człowiek już zgłodniał.
Dobra, to możemy odłożyć. To, to była...
Dobra, została nam ostatnie jarzyna z cielęciną.
To musi być pyszne.
Jarzynowa nawet.
Zróbmy efekt placebo, to jest bardzo pyszne. Pyknę sobie.
Mm.
Tak?
Taki gnój! Ja nie wierzę!
Daj powąchać.
Mm.
U.
Mocne! Daj diabłowi, diabeł
Coś czuję.
Jeszcze gorsze?
pomachaj.
Pokaż.
Nie.
Diabeł, może nie wąchaj tego na wszelki wypadek.
Tylko nie patrz na kolor.
Jak kurwa peanut butter jelly.
No, ogólnie widzisz, jak rozpieszczasz,
Nie doszło do raczej.
No.
rozpieszczasz, możesz rozpieszczać swoje dzieci. <laughs> Kupiłem ci twój ulubiony smakołyk.
Nie, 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 nie będę tego wąchał.
Tak.
Nie wąchaj, tylko zjedz kawałek.
Nie jestem głodny?
No, nałóż sobie na łyżkę, patrz.
Ciekawe, kto przegra i
Ale zobacz, przeszedłeś to, to.
Jaką ty pierdolną porcję!
<laughs> Diabeł, bo ty sobie...
O!
Ej, dużą porcję próbuję.
O, patrzyłem.
Weź dużą porcję i się zażygam.
Moja jest duża porcja.
Diabeł, ostatnia, ostatnia łyżka, dużą porcję dawaj.
A.
<laughs> Zrób to dla tatusia. <laughs>
No, ostatnia porcja.
Pójdź, twój tatuś właśnie ma to na widelcu i to wcale to jest ten.
Dawaj. Osta ostatnia porcja, dawaj dużą porcję.
Uuu, jak się trzęsie, jak...
Osta bo to
Mm.
Jak galaretka.
ostatni ten, dużą. To nie jest duża porcja,
Nie jest dużo.
To jest dużo, nie jest chuj dużo porcji.
więcej. Nie no, proszę cię,
No,
Ej.
porównaj sobie.
Ale jest...
zobacz.
Ja pierdolę, kurwa!
No, weź nałóż większą, a nie.
Dawaj.
To!
No nałóż większą porcję.
Pomyśl, że to woda.
No.
Siup i po sprawie.
<laughs>
Może ci zasmakuje, to zjesz całe.
No.
O, o.
O, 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 nie, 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 no co ty robisz?
Nie, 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 nie.
Nie, jest...
Dobrze.
No chyba, no ty.
Nie, tyle.
Nie, no co ty, no.
Tyle to jest max, kurwa, przepraszam, ale więcej nie dam rady.
No dobra, to co, zdróweczko?
Bo wiesz, że się nie pożygam po tym.
Nie pożygasz się.
Diabeł, to teraz ty pierwsza, my zaraz za tobą, jak ty zjesz.
Nie, nie mogę tak.
Tak zrobimy.
Ale wy mi wtedy tak dodajecie otuchy. Hej!
Nie no, dawaj, dawaj, ty pierwszy, my zaraz po tobie, tak zrobimy.
Że, że da się przełknąć, nie?
Żeby było uczciwie.
Dawaj.
No, ja czekam.
Mm, może cię nakarmić.
No dawaj, dawaj diabeł, szybko, szybko i my za tobą.
I wszyscy do jednej miski zaraz, nie?
Dawaj, dawaj diabeł.
Nie no.
Trzy, cztery.
Czekaj.
Ury. Patrz, idzie, idzie, wraca. Nie?
Leci pociąg.
Na dwa razy poszło.
Mmm.
Nie, na raz, tym razem na raz.
Ua.
Nie poczułem tego w ogóle, od razu poszło do gardła.
<laughs> Mniam!
Ja pierdzielę.
Przepyszne.
Ej, czy ja to mogłem w ogóle całe połknąć, w ogóle nie czuć smaku, ale to tak wiesz. No.
Dobra, kiedy skończyliśmy już pierwszą część tego challenge'u, czas zrobić zupę.
Dobra, mniejszą!
Weź, przynieś łyżkę!
Wazówkę przynieś, nie łyżkę!
Kto w ogóle wymyślił tą zupę?
Otworzyć słoiki!
Zawołać Hadesiaka!
Zawołać Hadesiaka! Panie Pawle!
Nie będziesz jadł, będziesz tylko gotował, więc spokojnie.
Otwórz wszystkie słoiki!
Tak jest, wasza, wasza
O, tu jest woda jeszcze.
Dobra, zrobimy w tym
miska, tak, proszę bardzo. Ot
Nie, no po prostu
mniejszym garnku.
otworzę wam
Postaram się rady.
najlepszy challenge na, na moich czterdzieści tysięcy subskrypcji.
wszystkie.
Może powinienem go wrzucić na milion.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Może?
Troszkę
Ten
Tak powinien
Ej,
duży to
tak.
zrobić.
nigdy w życiu nie chciało mi się tak e, żygać
proponuję zostawić pusty. Proszę wystarczy.
Przynieś jeszcze jakąś ścierkę, bo że trzeba to powycierać, to mokre jest.
te, tyle razy tak
Nie macie ręczników?
Nie.
Hadesiak, mieszaj.
Przynieś papier może.
No, to, to wiesz.
Co?
Mieszaj.
Opierdalam się teraz.
Akurat z daleka to otwieram, ale...
Uff.
Troszkę mi niedobrze, ale myślę, że po zjedzeniu tego...
Poczekaj, trzeba jeszcze wytrzeć ten.
No.
Za chwilę! Czeka nas najwspanialsza przekąska, jaka w życiu powstała.
Ej, te zapachy czuję.
Nazywam to przekąską bogów. Tak, Diabeuu, Diabeuu już nie może się doczekać.
Tak to nazywasz? Diabeł, jesteś Bogiem, więc wiesz.
Znowu wam się papier skończył?
No.
Wiesz, jak to jest z takim domkiem.
Dobra. Y, tam jest w tym, pod zlewem, pod zlewem jest.
Pod zlewem jeszcze zobacz.
No.
Schowany jest.
Pod zlewem jest chyba.
Jest.
Hmm. Ale czuję, że połączenie tego,
Rzeczywiście.
Ja już czuję ten zapach w ogóle.
tego oraz tego
Tego. Będzie to pyszne.
może być całkiem spoko, proszę bardzo.
No.
Ej, to był mój papier na czarną godzinę.
Ale dobrze, nie martw się.
Na czarną...
Na czarną godzinę czy rękę?
Nic bardziej mylnego.
Na czarnej godzinę to ty sobie możesz wiesz co zrobić.
Ja go specjalnie Admiros zdradził mój sekret.
No, wyjawił, wyjawił.
Wszyscy znali twój sekret, uh. nie wiem czy wiesz, że tam jest ścierka. Ja sobie myślałem, może to zajebie i ukryję gdzieś na czarną godzinę.
No nie.
Ale to było moje.
Dobra, i teraz tak, myślę, że warto tutaj dodać nasz ulubiony składnik, czyli związek A.
Trzy ulubione.
Związek.
Tu, tu, tu.
A, a to diabeł powinien dodać.
No tak, uwaga, właśnie robimy zupę.
To całe.
No.
Ej, a może mniejszy garnek jest jeszcze mniejszy? A może na talerzu to zrobimy, bo garnek jest za
Macie tylko dwa garnki w tym.
Na talerzu?
duży.
No nie wiem.
Na tyle trzeba...
Weź przynieś taki talerz, yy,
Talerzyk głęboki?
Ale, ale, ale wtedy widzowie to będą widzieli.
talerz, yy, taki wiesz, głęboki talerz.
I, i będzie mi nieprzyjemnie, tak będą widzieli właśnie na talerzu.
Nie, o, widzowie to kochają takie rzeczy.
Tak?
Tak!
Będą wiedzieli, czego nie robić w domu.
Tak.
Widzowie, nie no, o, ten jest idealny.
O! No. A też trzeba go wymyć, wytrzeć.
Po to to robią, żeby nie, nie robili oni w domu, nie musieli.
No tak, bo nikt nie jest na tyle głupi, żeby jeść
My to
No nie
takie rzeczy.
robimy tylko i wyłącznie dlatego, że jesteśmy głodni.
wiem.
O co tu chodzi? Tu jest pies pogrzebany.
Ale te garki to nam daj w razie, gdyby się nam niedobrze zrobiło.
Ej, bardzo fajnie jest w tej masce, mam akurat z ten, zakryte tutaj.
Nie ma garnka.
Bo akurat nie, nie, nie mam zatkany nos. Właściwie to się duszę trochę, ale warto.
Ale zobacz, jaki jesteś uśmiechnięty.
No,
<laughs> Ale
A?
zadowolony, nie?
Chyba ci
jedzonko!
No.
smakuje.
Taki.
Tu robimy zupkę pyszną.
Jak on się cofnie, to oczami poleci.
O, bez kitu.
O, człowiek zgłodniał! Człowiek zgłodniał!
Dostałem przez maskę!
Uuu.
Człowiek głodny się zrobi. <laughs> Może za duże porcje?
Nic bardziej mylnego!
Nic bardziej mylnego!
<laughs>
Zawsze to ma jeden kolor.
Patrz, jak to wygląda.
Bo to są zmieszane te trzy najsmaczniejsze.
Naj, najsmaczniejsze. Diabeuu, co powiesz o tym?
No Diabeuu, dasz radę. To jest nic.
O tych trzech najsmaczniejszych.
Mm.
Uuu, o, mm.
Będę żygał.
<laughs> O, jaka zabawa.
To ja...
Co wy ze swoim życiem robicie?
Jak to wygląda w ogóle? Dorzuć tego fioletowego, to nabierze koloru.
Dobra, dorzućmy jeszcze in, innych smaków teraz, dorzucamy sobie.
Daj, daj trochę różowego, no.
Wszystko, wszystko.
No, wszystko.
Yy, szarego.
O, yeah!
I do
Od razu to lepiej wygląda.
Ej, Admiros, jesteś spocony, wolę od ciebie niż
No. <laughs> O nie, lecimy z tym koksem. O tak.
Zawąchaj Admirosem.
Lepiej.
Patrz, jak to wygląda.
O tak, pyszności.
Ja proponuję...
Załamałem się w tym momencie, bo...
Zrobię, zrobię, zrobię tu zbliżenie takie.
Maskę zostawiasz czy bierzesz? Teraz ja mogę.
Popatrzcie, jak to ładnie wygląda.
O, popatrzcie, jak to wygląda.
Czekaj, jak, jak ten, jak to podgląd zobaczyć?
Ej, wybaczcie, ale nie.
Naciśnij na szybkę.
Nie, to nie jest, to, to ja tego nie wezmę do ust.
No już widać.
No proszę cię, weźmiesz.
Ale zaraz to będzie jako jedna
Ale
No bo nie masz
mieszanka.
to nie będzie
wyboru.
Będziesz widział różnicę.
miało wkładać, spoko.
Nie, wszystko źle.
No właśnie, nie masz wyboru.
Jak ci tak wy...
Nic bardziej mylnego.
zażygałby się, by ci wyszło oczami. Dobre.
To zaraz to zatkane, nie?
Ale apetycznie to wygląda, naprawdę.
No, człowiek głodnieje.
Ale wszystkie mieszamy?
Wszystkie, no co?
Hmm.
No już trudno.
No już trudno.
Oj.
<laughs> Trudno.
I tak oto powstała najpyszniejsza zupa, jaką widział człowiek.
Ja pierdolę.
Ale wymieszaj ją dokładnie.
Tu, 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 nie ruszaj się.
Ej, nie rozwal.
Dajcie mu ten garczek, co?
Dasz radę, no spokojnie.
Tu, tu, tu.
Podaj mu.
A teraz czas na drugą część challenge'a. Jemy, dopóki nie zjemy wszystkiego.
Ma, masz Admiros.
Trzecia część.
Diabeł pierwszy.
No.
Trzecia część.
Daj mi też garnek na wszelki wypadek.
Na wszelki wypadek? No co ty?
Masz przyjaciel.
Pyszna zupa owocowa, ta, ta, ta.
Dziękuję.
Zrobiłem zupę!
Dobra, y...
I dlatego ja jestem kucharzem w tej ekipie.
To postaw ją dobrze, kamerkę.
O tak, człowiek głodnieje.
Oczywiście. Wszystko widać.
Hmm.
Chociaż damy bliżej.
Ja tego nie dotknę, nie ma chuja, żebym to zjadł.
Oh yeah.
Musimy, musimy.
No dobra. No dawaj łyżeczkę.
Nie, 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 nie.
Jest gotowe.
Ta łyżeczkę, pierdolę tę
Gibie się.
Zupa jest
łyżeczkę.
Dobra.
gotowa.
Może łyżkę?
Może nie będzie taki zły, o.
Myślę, że to będzie smaczne.
Dlatego nie zje? Nie. Może widać, nie?
No dawaj. No dawaj, Admiros, smaczne.
Się oświadczenia chcesz
Nie, ja nie biorę,
Nie, nie,
żygać.
sorry, chłopaki, nie, nie, nie.
nie, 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 stój, siedź, siedź tu. Nie, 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 siedzisz tu.
Kurwa, nie, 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 nie.
Spróbuj, ale jak ci nie będzie smakowało, to po prostu wypluj. I tyle.
<laughs> Siedzisz tu, spróbujesz to.
Ja niedawno zjadłem bardzo dobre ziemniaczki.
Od razu z resztą wyplujesz, nie ze wszystkim.
<laughs> Spróbuj to.
Hmm.
<laughs>
Ej, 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 nie ma mojej łyżki.
Pomiksuj.
Jest!
Dowie, dowiemy się, co jadłeś jutro na śniadanie, wczoraj na
Jest, za tym.
Jest, jest, spokojnie.
śniadanie.
Nie, ma moje łyżki!
Ma.
Masz.
A może Plaga cię nakarmi?
Spróbuj i nie pierdol głupot, diabeł.
Ale poczekaj, bo to trzeba nabrać troszkę z tym.
Nie!
Obliż łyżeczkę, no. Obliż.
Mięso zjedz, ale ziemniaki zostaw!
Ale patrz, nie chcę nic mówić, ale te jagodowe zabija cały smak.
Zjedz mięso, ziemniaki zostaw.
Admiros, daj mu ten większy garnek może.
No.
Diabeł, może chcesz większy garnek?
Nie ma miski jakiejś?
Wow.
Ja pierdolę, co ja robię ze swoim życiem?
Diabeł? Znaczy ten, Diabeł? Ale jest, ale jest...
O kurde.
Ale jest głodny.
Ale zapachy!
Dobra. Ale zgłodniałem.
Nie.
Ej nie, chłopaki, weźcie to zjedzcie pierwsi, jak ja zobaczę to to
Nie. Dawaj.
Nie, robię tak.
Nie, na trzy cztery.
Pełne łyżki na trzy cztery.
Dawaj. Dawaj, no.
Przecież to nic złego nie będzie.
Diabeuu, nic ci nie będzie.
To jest wszystko jadalne, to dzieci to jedzą.
Jesteś silnym, silnym ziomkiem.
Ale wiesz co, one nie mieszają.
No bo ile mam trzymać tą łyżeczkę?
To, to jest tak jak z alkoholem, nie mieszaj.
Wyobraź sobie, że grasz w Nieustraszonych, co nie?
Tak.
<laughs> Czy coś takiego.
No oni tam gorsze rzeczy jedzą.
No dobra. No to co?
No to co?
No to co, zdrówko chyba, co nie?
No, myślę, że tak.
No diabeł.
Diabeuu.
Nie mogę, kurwa.
No dawaj. No zaraz.
Weź sobie więcej nabierz troszkę.
No weź, bo to tylko jedno masz.
No weź sobie więcej tego może nabierz.
No zwrócisz, jak coś nie będzie smakowało.
No.
Dzieci tak robią czasem.
<laughs>
Już wiem, dlaczego dzieci tak często żygają.
Mo, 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 tak się plują, nie? Te dzieci zawsze tak.
To jak będzie, di- Diabeuu?
Tak.
Zjesz troszeczkę, czy mamy się pogniewać?
Bo ci leci.
<laughs> Czy mam ci przytrzymać?
I cię zamknąć w szafie. <laughs> No.
Dobra, no.
Dobra, dobra.
Karny jeżyk będzie.
Dawaj, no.
Karny jeżyk będzie.
Ale żeś ty nałożył, diabeuu.
No ja patrz ile mam.
No patrz, ja też mam dużą porcję.
Nie, on woli zlizać, wiesz.
Ja mam taką, wiesz, nawet z fioletowym, proszę bardzo.
No, no.
Z fioletowym.
Smaczniejszy.
No to co, zdróweczko, dawaj, diabeuu.
Ja już przygotowany na najgorsze, nie?
Trzy, cztery.
Ry.
No, jak ty zjesz, to my też zjemy.
No ale właśnie kurwa to jest chamskie, bo ty...
No my zawsze jemy.
Ale nie, bo jak my zjemy, to ty nie zjesz.
Ale my zawsze jemy, przecież my, my chcemy, co nie?
Zjem.
No nie, bo dobra, no to daj.
Dobra, no to weź.
Trzy, no to trzy, dwa, jeden. Diabeuu?
<laughs> Diabeł?
Ale no...
Ja?
A?
Ja tak zrobiłem,
A?
Diabeł, no nie można tak oszukiwać.
dobra, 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 dobra.
Zawiesił się po prostu, no.
Trzy.
Dwa, jeden.
Jeden.
To było takie złe.
Nie.
Było le...
Oblizał łyżkę.
Mm, dobra.
Admiros, co się stało?
Za dużo różowego było.
Za dużo smaków w jednym miejscu.
Mm, człowiek zgłodniał.
Nie. Wszystko było okej, póki nie poczułem kurwa tego <laughs> delikatnego schabika tam.
Delikatny schabik.
Był, był taki gringiel na środku i wylądował na moim języku i to nie, nie było czuć smaku w ogóle, bo to była jak taka ciapka, ale sam fakt, że mam coś w
Więcej,
O kurwa, co ja zrobiłem?
egzystencji kupy na moim języku i jest tam taki popcorn.
No, obrzydzające.
Mm.
Jezusie!
Mm.
Nie, ja już podziękowałem.
Co, jeszcze po jednej, nie?
No, prawie już.
Nie.
Mm, dobra.
Bladii już kolejną wziął, nie?
Nie?
Ej, on kurwa wziął jeszcze jedno?
Nie, nie, może, nie
No.
Dobra.
możecie być gorsi od tego
Ja już...
Zgłodniałem.
Bladiego.
Ja teraz wody się napiłem. To nie mogę tego spróbować.
Ja, ja chyba to zjem, bo w sumie obiadu nie jadłem.
Możesz.
Mm. <laughs> Mm.
Uuu, Jezu.
No to jest full.
Mm.
Nie.
On to wygrał już, nie?
Mm.
Wygrał.
Wygrał.
Ja pierdolę, największa, naj,
<laughs> Chcesz spróbować, Paweł?
To może teraz nasi
największy prosiak.
Eee, nie, dziękuję.
asystenci popróbują.
Nie, dziękuję, naprawdę.
Ej, no właśnie, asystenci, może chcecie spróbować.
Ja, ja byłem sędzią, nie asystentem.
Mamy dla was specjalne <laughs> łyżeczki do degustacji.
<laughs> No dobra, challenge
Ja muszę iść do toalety.
No.
był naprawdę udany.
Dokładnie tak.
Oczywiście, żebyście nie myśleli, że to się wszystko zmarnuje. Nic bardziej mylnego! Admiros zabiera to do, do, do domu.
I nagrywa challenge'a z domu kolejnego.
I będzie temu służyć jako pamiątka albo na jakieś Powiesi to sobie gdzieś na ścianie.
O, kawałek skabika mam za zewnątrz.
Wisi sobie na ścianie.
No, albo, no, albo zje później, co nie? Albo zaraz, zaraz to zjemy, jakby po cięciu, bo Plagus się tutaj ślini, tylko po prostu nie, on się
No.
No, no, oczywiście, nie, no.
boi kamery.
Dokładnie tak.
No, mówi, że lepszy od zapiekanki. <laughs> Jego.
Mm.
No, no dobra, no to chyba tyle.
Są Gerbera mieszanki.
Elo, elo!
Na razie, elo.
O.